Jeżeli podoba się Państwu seria Armie Świata, zachęcamy do kliknięcia łapki w górę, komentowania i subskrybowania kanału. Położona w południowo-wschodniej części Półwyspu Bałkańskiego Bułgaria to państwo zaliczane do tzw. wschodniej flanki NATO. Jest tak, pomimo że graniczy niemal wyłącznie z państwami sojuszniczymi. Na południu są to Turcja i Grecja, na zachodzie Macedonia Północna, a na północy Rumunia. Jedynym sąsiadem Bułgarii, nie należącym do Sojuszu Północnoatlantyckiego, jest sympatyzująca z Rosją Serbia, która jednak z uwagi na jej położenie i potencjał nie stanowi wielkiego zagrożenia. O klasyfikacji Bułgarii jako wschodniej flanki decyduje jednak jej położenie nad Morzem Czarnym, a co za tym idzie potencjalne zagrożenie desantem bądź naruszeniem przestrzeni powietrznej od strony wschodniej. Bułgaria to państwo o powierzchni 111 tysięcy km2 i zróżnicowanym krajobrazie. Zamieszkuje ją 6,5 miliona ludzi, którzy w 2022 roku wypracowali produkt narodowy brutto w wysokości 86 miliardów dolarów. Na obronność przeznaczono w 2021 roku 1,25 miliarda dolarów, co stanowiło nieco ponad 1,5% bułgarskiego PKB. Za te środki udaje się utrzymać zawodowe siły zbrojne liczące 32,5 tysiąca żołnierzy, mogące liczyć na rezerwy liczące kolejne 36 tysięcy. Bułgaria posiada wszystkie rodzaje klasycznych sił zbrojnych: wojska lądowe, siły powietrzne i marynarkę wojenną, ale całość nosi zwyczajową nazwę Armia Bułgarii. Jej naczelnym dowódcą jest szef obrony, któremu podlega połączone dowództwo rodzajów sił zbrojnych, a im z kolei dowódcy poszczególnych ich rodzajów. Wojska lądowe są formacją największą i służy w nich na co dzień 17 tysięcy ludzi. Ich trzon stanowią dwie brygady zmechanizowane, rozmieszczone w centralnej części kraju. Druga w Starej Zagorze i 61. w Karlowie. Obydwie te jednostki mają taką samą strukturę i posiadają po 3 bataliony zmechanizowane i po jednym batalionie artylerii samobieżnej, saperów, obrony powietrznej, logistycznym plus kompania żandarmerii wojskowej. Bułgarskie brygady zmechanizowane są w pełni samowystarczalne pod względem artylerii i mogą samodzielnie wykonywać zróżnicowany wachlarz działań. Oprócz tego Bułgaria posiada dwie niepełnowartościowe brygady, z których każda posiada dwa bataliony zmechanizowane bez artylerii i większości służb.
Pierwszą z nich jest tak zwana Brygada Dowodzenia, stacjonująca w Białojewgradzie, nieopodal granicy z Macedonią Północną. Druga to jednostka szkolna, stacjonująca w Plewen, blisko Dunaju i granicy z Rumunią. Poza swoimi batalionami posiada ona także pododdziały szkolne. Jednostki manewrowe wspiera 4. Pułk Artylerii, rozmieszczony w Asenogradzie wraz z 11. Pułkiem Logistycznym. Posiada on 4 bataliony pocisków ziemia-ziemia, lufowej artylerii ciągnionej, artylerii rakietowej i przeciwpancerne. Ważnymi jednostkami są także 101. Pułk Piechoty Górskiej rozmieszczony w Smolian, blisko granicy południowej z Grecją, oraz 55. Pułk Saperów, znajdujący się w pobliżu Dunaju, nieopodal wspomnianej brygady szkolnej. Posiada on dwa bataliony saperów, w tym jeden specjalizujący się w przeprowadzaniu przepraw. Poza tym bułgarskie wojska lądowe posiadają szereg samodzielnych batalionów specjalistycznych. Pierwszy rozpoznawczy w Swobodzie, 38. ochrony przed skutkami użycia broni masowego rażenia oraz batalion zajmujący się PSYOPS i współpracą z ludnością cywilną w stołecznej Sofii. Do tego dochodzi szkolnictwo wojskowe, a także jednostki niepodległe dowództwu wojsk lądowych. Pierwszą z nich jest reprezentacyjna jednostka Gwardii Narodowej, odpowiadająca wielkością pułkowi i podległa bezpośrednio prezydentowi Bułgarii. Składa się ona z batalionu piechoty i batalionu mieszanego. Jednak jednostka ta jest na ogół niewielka i liczy nieco ponad 300 ludzi. Z kolei w Plodiw znajduje się podległa bezpośrednio dowództwu połączonemu 68. Brygada Sił Specjalnych z trzema batalionami i specjalną grupą zadaniową, będącą prawdopodobnie odpowiednikiem 4. batalionu, plus pododdziały szkolne i pomocnicze. W Sofii znajduje się też podległa bezpośrednio pod połączone dowództwo brygada logistyczna. Łącznie daje to dwie pełne i dwie szczątkowe brygady zmechanizowane, brygadę wojsk specjalnych, pułk piechoty górskiej, pułk saperów i pułk artylerii, plus jednostki pomniejsze i pomocnicze. Wyposażenie bułgarskich wojsk lądowych to w ogromnej większości skansen po czasach Układu Warszawskiego, dla którego Bułgaria była państwem frontowym i jako wierny sojusznik doinwestowanym w liczne i nowoczesne uzbrojenie. Teraz spadek po tamtych czasach nie budzi już takiego zachwytu. W batalionach zmechanizowanych wykorzystywanych jest łącznie 90 czołgów T-72, około setki BMP-1 i drugie tyle lokalnej produkcji bojowego wozu piechoty BMP-23. Ten ostatni to dość ciekawa konstrukcja, wizualnie przypominająca BMP-1, ale dzięki 23 mm armacie automatycznej i pociskom przeciwpancernym 9K111 Fagot jest on bardziej odpowiednikiem nowocześniejszych BMP-2. Bułgarska piechota używa też transporterów opancerzonych, około 100 MTLB, i podobną liczbę sędziwych kołowych BTR-60, które niegdyś były tutaj produkowane na licencji. Nieliczna w bułgarskich wojskach lądowych nowoczesność to 25 samochodów opancerzonych Sandcat, służących w żandarmerii wojskowej, a szczególnie w jej pododdziałach specjalnych. Do tego dochodzi 17 opancerzonych pojazdów patrolowych M1117. Trwają też dostawy 98 nowoczesnych opancerzonych dwuosiowych pojazdów dla bułgarskich wojsk specjalnych. Powstają one w koprodukcji firm bułgarskich i firmy ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jak na razie Bułgaria zrezygnowała za to z pozyskania kołowych bądź gąsienicowych bojowych wozów piechoty. W artylerii samobieżnej wykorzystywanych jest 48 122 mm haubic 2S1 Goździk. W ciągnionej wykorzystywane są 24 ciężkie 152 mm działa D20, a w artylerii rakietowej 24 systemy BM-21 Grad. Liczby te uzupełnia 80 120 mm moździerzy Tundza i Tundza Sami, z czego te drugie to bułgarski projekt posadowienia moździerza na podwoziu MTLB. W batalionie pocisków Ziemia-Ziemia wykorzystywane są rakiety 9K79 Toczka. Bułgarska piechota nie posiada nowoczesnego uzbrojenia przeciwpancernego. W użyciu pozostają tam systemy Fagot i Konkurs, a także 126 100 mm armat przeciwpancernych MT-12. Niewiele lepiej jest z systemami obrony powietrznej. Do samoobrony krótkiego zasięgu wojska lądowe wykorzystują 24 systemy 9K33 OSA, zaś do samoobrony bardzo krótkiego zasięgu używa się menpadsów rodziny Strieła i OSA, a także licznych armat przeciwlotniczych, w tym co najmniej 128 ZU-23-2, częściowo posadowionych na ciężarówkach, samobieżnych ZSU-23-4 Szyłka i starszych 57 mm armat S-60. Siły powietrzne Bułgarii, 30 lat temu należące do najpotężniejszych w Układzie Warszawskim, znajdują się dzisiaj na rozdrożu. Najważniejszą bazą lotnictwa bojowego jest trzecia baza lotnicza w Ignatiewie, gdzie stacjonuje eskadra MiGów-29. Na papierze jest ich dzisiaj kilkanaście, ale do służby zdolnych jest co najwyżej kilka, a samoloty te nigdy nie przeszły poważniejszej modernizacji. Lotnictwo bojowe w postaci 12 samolotów pola walki Su-25 znajdowało się także w 22. bazie w Bezmer. Obecnie samoloty te są już jednak prawdopodobnie w Ukrainie i walczą z Rosjanami. O przestrzeń powietrzną Bułgarii dbają więc tymczasowo sojusznicy, a Sofia czeka na zamówione niedawno nowoczesne samoloty wielozadaniowe F-16 najnowszego standardu Blok 70.
Kilka lat temu Bułgaria z uwagi na skromne możliwości finansowe zamówiła tylko 8 takich maszyn, ale obecnie domówiła kolejną ósemkę, co oznacza, że będzie dysponowała jedną pełną eskadrą. W przeciwieństwie do MiGów, Su-25 tymczasem nie doczekają się raczej następstwa, a baza w Bezmer jest obecnie przebudowywana na szkolną bazę bułgarsko-amerykańską. Bułgarzy mają ponadto bazę szkolną w Dolnej Milopolii, w której eksploatowanych jest dzisiaj 6 turbośmigłowych Pilatusów PC-9M i 6 odrzutowych L-39 Albatros. Z kolei lotnictwo transportowe rozmieszczone jest w sąsiedztwie Międzynarodowego Portu Lotniczego w Sofii i wchodzi w skład 16. Grupy Transportowej. Jej trzonem jest grupa trzech lekkich samolotów transportowych zdolnych do przerzutów ładunków wielogabarytowych C-27J Spartan. Uzupełnia je pojedynczy An-26, a także dwa L-410 Turbolet. W skład grupy transportowej wchodzi także pojedynczy wipowski Airbus A319, lekki Pilatus PC-12 oraz jeden An-2 służący do szkolenia wojsk spadochronowych. Lotnictwo śmigłowcowe zgromadzone jest w bazie w Krumowie i obecnie kończy się jego desowietyzacja. W służbie pozostają w Bułgarii tylko dwa Mi-24 i 3 Mi-17. Kończy się za to dostawa 14 śmigłowców wsparcia pola walki Airbus H215M Cougar. Flotę śmigłowcową uzupełnia też 6 lekkich Belli 206, wykorzystywanych głównie do szkolenia. Bułgarskie siły powietrzne posiadają ponadto 5 batalionów rakietowej obrony powietrznej, 3 krótkiego zasięgu, z czego 2 na S-125 Newa, 1 na 2K12 Kub i 2 bataliony z systemami średniego zasięgu, 1 na S-200 Vega i 1 na S-300P. Marynarka wojenna Bułgarii dysponuje dwiema bazami morskimi w Warnie i Ati i jest formacją stosunkowo silną jak na całość sił zbrojnych tego państwa. Służy w niej około 4000 marynarzy, a jej bojowy trzon stanowią 4 stare fregaty. Pierwsza z nich należy do sowieckiego typu Koni i powstała pod koniec lat 80. Trzy kolejne to jednostki wybudowane w Belgii pod koniec lat 70. i należące do typu Wielingen. Bułgaria posiada ponadto 3 stare korwety, jedną typu Tarantul i dwie typu Pauk, 3 niszczyciele min pozyskane z demobilu z państw Beneluxu i 17 trałowców różnych typów, plus jednostki pomocnicze. Stare okręty częściowo będzie można zastąpić w latach 2025-26 po wprowadzeniu do użycia zamówionych w Niemczech dwóch jednostek patrolowych bazowanych na projekcie korwety Braunschweig. Chwalebny wyjątek Jeżeli chodzi o nowoczesność, w bułgarskiej marynarce wojennej stanowi jej lotnictwo morskie. Posiada ono trzy zachodnie śmigłowce pokładowe, dwa AS-565 Panther i pojedynczy AS-365 Dauphine. W skład bułgarskiej marynarki wojennej wchodzi też 63. Grupa Morskich Operacji Specjalnych o nazwie własnej Czarne Rekiny i batalion rakietowej artylerii nadbrzeżnej z pociskami P-15 Termit. Od 1990 roku siły zbrojne Bułgarii przebyły długą drogę od regionalnej potęgi wspieranej przez ZSRS po stosunkowo skromną formację, której zdolności są proporcjonalne do kondycji finansowej państwa. Pomimo skromnego budżetu warto zwrócić uwagę, z jaką konsekwencją Bułgarzy inwestowali w wybrane elementy swoich przestarzałych sił zbrojnych. W dobie wojny z terrorem potrafili kupić trzy nowoczesne, choć nieduże samoloty transportowe. Później inwestowali w śmigłowce, a w ostatnim czasie w samoloty bojowe i szkolne. Dzięki temu, przynajmniej w niektórych sektorach, osiągają realne zdolności i interoperacyjność z Sojuszem Północnoatlantyckim.